Chciałbym Państwu życzyć zdrowych i pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych miłości i wiary. W tym roku będą to święta, które wielu spędzi samotnie, bez spotkań przy rodzinnym stole, świątecznego obiadu u rodziców, dziadków czy teściów. Wszystko to związane jest z epidemią koronawirusa. Przyszło nam żyć w trudnych czasach. Dlatego życzę, aby święta w tym roku były czasem spokoju i wytchnienia. Zdaję sobie sprawę, że Wielkanoc bez marszu ze święconką, bez dyngusa i bez wielkich rodzinnych spotkań to nie takie święta, do jakich jesteśmy przyzwyczajeni. Ale mimo to życzę, aby tegoroczna Wielkanoc była zdrowa i pełna nadziei.